Dzień dobry, tu Damian Wójcik, a to jest podcast codzienny, odcinek 208 i dzisiaj będę mówił o inwestycji czasu. Cześć, witam Ciebie w dzisiejszym podcaście, codziennym odcinku 208 i dzisiaj będę mówił o takim pewnym eksperymencie myślowym, który możesz zrobić dla samego siebie i który ja zrobiłem ostatnio w tym tygodniu. Chodzi tutaj o to, jak wykorzystujesz swój czas i jak ten czas faktycznie działa na Twoją korzyść? I zrób sobie tutaj taki rachunek sumienia, na co faktycznie wydajesz te godziny w ciągu dnia. Bo jeżeli zaczniesz się nad tym zastanawiać, to pewnie zauważysz, że w niektórych miejscach wydajesz więcej tego czasu, a w niektórych zbyt mało. Ja tutaj chcę się oprzeć na takich trzech głównych filarach, które odpowiadają za zdrowe życie. I za to, że nasz mózg, umysł i my sami funkcjonujemy bardzo dobrze. I te trzy filary, które uważam, że każdy z nas może wdrożyć u siebie i kosztują nic, zero, to jest przede wszystkim sen, medytacje codzienne oraz ćwiczenia fizyczne. I teraz posłuchaj mnie trochę dłużej, kiedy pokażę tobie. Czy opowiem Tobie, jak możesz skorzystać z tych wcześniejszych podcastów, które nagrywałem przez ostatnie kilkanaście dni, które dotyczyły zarówno snu, jak i ćwiczeń? A trzecia rzecz, czyli o medytacji, będę mówił w przyszłym tygodniu, więc poczekaj, jeżeli nie wiesz jak, to z chęcią Ci jeszcze opowiem i pomogę. Więc zaczynając od początku. Według wszystkich badań naukowych potrzebujemy na sen od 6 do 8 godzin dziennie. Zazwyczaj taki statystyczny człowiek. Oczywiście istnieje grupa ludzi, którzy mają mutację w jednym genie, która umożliwia im spanie koło chyba 4 do 6 godzin, czyli 2 godziny średnio mniej. I tak samo dobrze funkcjonują, jak ci, co śpią od 6 do 8. Ale tych osób to jest naprawdę kilka procent albo nawet i mniej, więc nie bierzemy tego w ogóle pod uwagę. Trzeba spać od 6 do 8 godzin i. Zgodnie z doktorami snu, badaniami nawet nie wiesz, jak bardzo jesteś pozbawiony snu, jak masz duży dług senny, dopóki się faktycznie nie wysisz przez dłuższy czas. Kolejny obszar, który bardzo łatwo poprawić i który bardzo łatwo u siebie wdrożyć, to jest codzienna medytacja. I ja akurat polecam codziennie medytować rano 15 minut i wieczorem przed snem albo po południu, kiedy jest chwila, kolejne 15 minut. I dzięki temu. Że medytujesz, ja na przykład u siebie zauważyłem, że ilość snu, który potrzebuję jest mniejsza, o jakąś mniej więcej godzinę i godzinę szybciej jestem w stanie się wyspać. Albo, jeżeli mam ciężką noc z powodu zajmowania się dziećmi, to ta poranna medytacja 15-minutowa i wieczorna potrafi dość mocno mnie odżywić i sprawić, że lepiej działam, podobnie jak pod rzemcem. Następna rzecz, czyli ostatnia, to są ćwiczenia fizyczne. I tutaj zgodnie z zaleceniami WHO to jest 150 minut tygodniowo, więc wychodzi jakieś w tym takim tygodniu roboczym około 30 minut codziennie. Ja akurat jestem zdania, że lepiej trochę więcej ćwiczyć. Zaraz powiem, jak powinien taki idealny dzień wyglądać u ciebie. Bo jeżeli już się, tak, jesteś ze mną cały czas i zacznij sobie powoli liczyć, ile tam czasu faktycznie potrzebujesz, to wychodzi na to, że jeżeli dziennie spędzisz 6 godzin na sen, 30 minut na medytację i jakieś 30 do 40 minut na ćwiczenia fizyczne, średnio codziennie, to jest 7 godzin 10 minut na to, aby funkcjonować na stuprocentowych obrotach czy stuprocentowym. Baku czy mocy Twojego organizmu, takiej naturalnej, podstawowej. I to jest bardzo mały wydatek czasu, żeby to osiągnąć. Jeżeli z kolei potrzebujesz więcej snu, mocniej ćwiczysz, czy masz bardziej stresujący okres, no to wtedy ten ilość snu trzeba zwiększyć do 8 godzin, czyli wychodzi wtedy 8, wychodzi wtedy 9 godzin przeznaczone na higienę własnego ciała i własnego umysłu codziennie, aby funkcjonować 100%. Dlatego może lepiej nie oglądać tego odcinka serialu wieczorem, może lepiej pójść szybciej trochę spać, a może lepiej lepiej zorganizować sobie poranek, aby znaleźć chwilę dla siebie i dla własnego zdrowia. Bo wszystkie te trzy sposoby są po prostu dobre dla nas, dla naszego zdrowia i sprawiają, że będziemy żyli dłużej i czuli się lepiej. I teraz tak przechodząc tak bezpośrednio do takiego może idealnego dnia, no to jak dla mnie osobiście z 6,5 godziny snu, to jest idealna ilość, do 8. Czemu 6,5, czemu 8? Bo yy, cykl snu, czy w ciągu nocy jest, yy, są cykle po prostu spania. I tak jeden cykl trwa do, yy, 1 godziny, do dwu, od 1,5 godziny do 2 godzin. Więc jeżeli na przykład śpimy 6,5 godziny, to zanim zaśniemy, to mija pewnie tam z 10-15 do 20 minut, no i potem mamy taki bufor, aby faktycznie osiągnąć te 4, 3-4 cykle pełnego spania. No bo jeżeli nasze cykle snu trwają 1,5 godziny, no to jeżeli śpimy 6,5 to na pewno zahaczymy o 4, a jeżeli śpimy 6,5 i nasze cykle trwają około 2 godzin, to na pewno zahaczymy o 3. Dzięki temu... Będziemy o wiele lepiej wyspani, i nie będziemy wybudzani w trakcie jakiejś fazy głębokiego snu, co powoduje takie uczucie zmęczenia z rana i chęć powrotu do łóżka oraz bardzo dużo niepochlebnych myśli dotyczących tego, jak jest zbudowane nasze życie. Jeżeli z kolei czujesz, że te 6,5 godziny snu ci nie wystarcza, no to wtedy. 8 godzin snu, no może 8,5 jeżeli ten, te cykle snu są faktycznie dłuższe, powinno wystarczyć. 8 godzin snu, więc jeżeli twój cykl trwa półtorej godziny, no to na pewno zahaczysz o 5 pełnych cykli, co spowoduje, że będziesz bardzo dobrze wyspany. Jeżeli chodzi o medytację, to najlepiej zrobić ją w momencie, w którym już się wybudzisz, wstaniesz i na przykład wypijesz jakąś szklankę wody z rana. I wtedy 15 minut medytacji jest bardzo łatwe, proste, bo zazwyczaj kiedy rano wstajesz, to do jeszcze są w takim trybie sennym i raczej cię nie będą w tym przeszkadzać. Więc w tym wypadku 15 minut medytacji i tutaj może być medytacja z mantrą, medytacja uważności albo medytacja wykorzystująca na przykład metodę Wim Hofa. Każda z nich ma swoje pozytywne rzeczy, nie ma negatywnych, tylko po prostu inaczej stymuluje Twój organizm. Jeżeli chodzi o medytację z mantrą, to ona jest wykorzystywana przez bardzo wiele osób w Stanach, które dużo tam osiągnęły, gdyż ona została tam rozpropagowana jako medytacja transcendentalna, ale to jest medytacja z mantrą, bardzo prosta, łatwa. I przyjemna, i ma też bardzo dużo pozytywnych rzeczy. Więc medytując codziennie 15 minut rano, 15 minut wieczorem, nie wydajesz za dużo ze swojego dnia, a uwierz mi, zyskujesz bardzo dużo pozytywów. Chyba największym z nich to jest to, że przez 15 minut się nudzisz, bo mówisz mantrę albo skupiasz się na oddechu, co powoduje, że łatwiej się odciąć trochę od sprzętów. I wszystkich aplikacji, ale to jest rozmowa na przyszły tydzień. No i oczywiście ostatnim rzeczą to są ćwiczenia fizyczne. No i ja tutaj jestem zdania takiego, tak samo jak już mówiłem wcześniej, że trzy razy w tygodniu trening wytrzymałościowy, tak zwany cardio, czyli tutaj akurat można wyróżnić trening HIT albo taki trening długotrwały, jakieś wybieganie na przykład 10 km. U mnie wyglądało to tak, że Rano przed pracą, 5.36, 5 km, 30 minut, wracałem do domu, prysznic i do pracy. Albo od 6 do 7, 7.30 na siłowni, trening siłowy. Oczywiście, trening siłowy z rana nie jest idealny. Lepiej robić trening siłowy około godziny 16, .00, 17, .00, bo zgodnie z rytmem dobowym wtedy mamy największą siłę yy, naszych mięśni, po prostu organizmu. Ale tutaj jest yy, sytuacja taka: oczywiście, wszystko zależy od twoich prywatnych preferencji, bo lepiej zrobić trening siłowy rano, kiedy nie masz 100% siły, niż nigdy nie zrobić treningu po południu, bo czekasz aż będziesz miał ten optymalne okienko siłowe. I tak jak mówiłem w poprzednich podcastach, yy, zarówno trening wytrzymałościowy jak i siłowy pozytywnie wpływa na mózg, organizm, ciało, utrzymanie masy ciała i praktycznie jest za darmo. Trening siłowy oczywiście może trochę kosztować, bo trzeba wykupić karnet na siłownię albo na jakiś crossfit a trening wytrzymałościowy, no to koszt to są jakieś buty. Więc jeżeli weźmiemy pod uwagę koszty trzymania siebie w dobrym stanie, no to sen prawie nic, medytacja zero, treningi troszkę. Ale to oczywiście można biegać nawet w butach z Dekatronu za 30 zł, czy za 50. I nic się nie stanie raczej, jeżeli będziesz biegał nie 40 km, tylko 5, albo 3, albo 2 na początku. Więc zrób sobie samemu taki rachunek sumienia, czy faktycznie twoje, twój priorytet jest nastawiony na utrzymanie siebie w dobrym stanie, w dobrym zdrowiu psychicznym i fizycznym, i czy faktycznie dobrze wydajesz te godziny z dnia. Bo jeżeli się okaże, że wieczorem zamiast pójść spać szybciej, wybierasz odcinek serialu, to chyba tutaj może być coś nie tak z twoim priorytetem bo serial nigdy nie ucieknie, a twoje zdrowie może się skończyć. Dziękuję tobie bardzo za uwagę, bo nagrywam ten podcast dla ciebie, mój drogi słuchaczu, abyś ulepszył swoje życie w 15 minut lub mniej. Jeżeli uważasz, że ten odcinek dał ci wartość, no to proszę cię, podziel się z kolegą, koleżanką, przyjacielem, bratem, siostrą. Ja będę bardzo wdzięczny, a jeżeli już to kiedyś zrobiłeś, to zawsze możesz mnie pozytywnie ocenić w jakimś portalu albo dać tą łapkę w górę, bo to pomaga mi oczywiście dotrzeć do większej grupy odbiorców, którym wspólnie jesteśmy w stanie jakoś pomóc. I to był Damian Wójcik, podcast codzienny, odcinek 208. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia jutro. Na razie. Cześć.